Witajcie kochani w dniu 16 i dzisiaj będzie trochę więcej uwagi na centrum, na mięśnie brzucha. Przełożę Was do leżenia na plecach od razu. Dłonie na brzuch. Poczuj, jak ten brzuch się dzisiaj ma. Poczuj życie w swoich dłoniach, życie w stopach, taką buzującą energię. I dzisiejszy dzień 16 to wdzięczność za życie, że żyję na tym świecie. I w ogóle takie zapytanie, czy to nie wspaniałe, że jesteśmy tutaj żywi teraz. Często w pędzie dnia w ogóle nie myśli się o tym, jak to niesamowite jest, że istniejemy. Warto od czasu do czasu sobie to przypomnieć. Znajdź rytmiczny oddech i unieś głowę, unieś łopatki nad podłogę, przybliż pięty mocniej do pośladków i zacznij dłonią jedną, potem drugą dotykać naprzemiennie kostek. Lewa, lewa, prawa, prawa. Bujamy się cały czas oddychając. Kość krzyżową przyciskaj w dół do podłogi. Brzuch jakby chciał też zejść w dół do podłogi. Nie zatrzymuj oddechów, oddychaj sobie spokojnie. Łopatki nad podłogą. Gdyby głowa i szyja czuły dyskomfort, możesz robić to leżąc z głową na podłodze. Ostatnie 15, 14, 13, 5, 4, 3, 2, 1. Połóż się, przeciągnij, wyciągnij ręce, wyciągnij nogi, ziewnij albo udawaj, że ziewasz. I wyciągnij obie nogi do góry, ręce wzdłuż tułowia i zacznij podnosić kość ogonową do góry, ale powolnym, kontrolowanym ruchem. Faktycznie im wolniej, tym bardziej poczujesz to zaangażowanie w mięśniach brzucha. Podnoś kość ogonową, oderwij troszeczkę kość krzyżową od maty i wróć kością krzyżową w dół. Im wolniej, tym lepiej. I jeszcze raz przeciągnij się, ziewnij albo westchnij i zroluj się jak mała kuleczka, żeby przerolować się do przodu, do pozycji siedzącej. Tutaj przejdziemy od razu na kolana. Wyciągnij prawą nogę do boku, obie ręce do góry, wdech i wydech. Przechyl się na jedną stronę.
Rozciągając trochę boczną stronę brzucha teraz. Odkręć wzrok w stronę nieba i dołącz takie dłonie flamenco. Niech w palcach będzie dużo, dużo ożywienia. Faktycznie palce mają bardzo dużo połączeń stawowych, dlatego są bardzo dobrze zmapowane przez nasz mózg. I samo to, że poruszamy dużo i z życiem, i z mobilnością dłoni sprawia, że czujemy się lepiej. Nasz mózg czuje się lepiej zaopiekowany. Druga strona. Lewa noga do boku, wdech, obie ręce w górę, przeciągnij się i wydech. Dołącz rękę flamenco. Niech kciuk też się porusza. Odkręć twarz w stronę sufitu lub nieba. I wróćmy przez kolana do psa z głową w dół. Tu dla pracy centrum wdech unieś prawą nogę do góry. Wydech prawe kolano do prawego łokcia. Ciasno. Wdech prawa noga do góry. Wydech prawe kolano do lewego łokcia. Wdech, prawa noga do góry. Wydech, prawe kolano do nosa. Jeśli ta sekwencja jest za trudna, rób ją w 4 punktach. I wdech, prawa noga do góry, czyli z kolanami na macie. Wydech, prawe kolano do czoła. Czy możesz dotknąć? I odstaw prawą stopę do przodu między dłonie. Ugruntuj lewą piętę. Wdech, podnieś się do wysokiego wypadu, ale przeciągnij ręce za siebie, tak żebyśmy po każdej dawce wzmacniania dla centrum trochę to centrum rozciągnęli. Skrzyżuj palce od dłoni za sobą, przeciągnij się. Do spokojnego wojownika lewa ręka przed brzuch, prawa ręka nad głową. I właśnie ta wersja, gdzie ręka jest przed brzuchem w spokojnym wojowniku, mocniej wzmacnia nasze centrum. Ręce kolistym ruchem schodzą w dół, wdech, deska. Zostań na moment w desce. Będziemy tutaj wydłużać kość ogonową w stronę pięt. Starać się, żeby dłonie jakby magnetyzowały się w swoim kierunku, łopatki szeroko, daleko od siebie i suniemy piętami do przodu i do tyłu, bujając się przód i tył, żeby trochę zapomnieć o tym, że wisimy w naszej desce.
Po wzmacnianiu przejdź do rozciągania w dół na brzuch i kobra lub pies głową w górę. Przeciągnij się i do psa z głową w dół. Druga seria, lewa noga do góry. Wydech, lewe kolano do lewego łokcia, nawet tricepsa, jak dasz radę ciaśniej. Wdech do góry noga. Wydech do prawego łokcia. Skręć się. Wdech, noga w górę. Wydech, nos, kolano, ciasno, ciasno, ciasno. Wdech, noga w górę. Wydech, kolano, czoło. Czy możesz naprawdę dotknąć? I potem już odstawiamy lewą stopę do przodu, ugruntuj prawą piętę. Podnieś się do wypadu, ale przeciągnij ręce za siebie, skrzyżuj dłonie za plecami. Wyrozciągaj brzuch. Do spokojnego wojownika otwórz biodra na prawą stronę, prawa ręka przed brzuch, lewa ręka nad głowę. Czuj, jak silne centrum tworzy tą pozycję. Jej jakby nasionko w środku owocu jest silne, ale stamtąd może promieniować energia. Od centrum po peryferię. I ręce kolistym ruchem schodzą w dół, a my przechodzimy do deski. Jeśli chcesz, przejdź do pozycji dziecka albo potrzymaj ze mną już tę ostatnią pozycję deski. Dołącz rolowanie piętami do przodu i do tyłu, żeby zapomnieć o tym, że tu wisimy. I odłóż kolana w dół na matę. Tym razem usiądź na piętach, ręce wzdłuż tułowia, pociągnij je w dół i wyeksponuj klatkę, przeciągnij się, wydłuż. Dłonie na udach. Zamknij oczy. I jeszcze raz chłoń tę wdzięczność za to, że jesteśmy tutaj, że żyjemy. Fajnie zadać sobie takie pytanie, czy to nie wspaniałe, że tu jesteśmy.